Witajcie na kanale PsiRaj. Dzisiaj poruszymy temat, który dotyczy niemal każdego właściciela psa, niezależnie od tego, czy ma pupila od lat, czy dopiero zaczyna swoją przygodę z psim światem. Będziemy mówić o mitach, o przekonaniach, które słyszymy od dzieciństwa, o prawdach, które powtarzane są przez pokolenia, o radach z podwórka, od sąsiadów, z internetu, a czasem nawet od osób, które wydają się znać na psach. Problem polega na tym, że wiele z tych przekonań nie tylko jest nieprawdziwych, ale może realnie szkodzić relacji z psem, jego psychice, zdrowiu i poczuciu bezpieczeństwa. W tym filmie obalimy największe mity o psach, w które wciąż wierzy ogromna liczba ludzi. Pokażemy, skąd się wzięły, dlaczego są błędne i jaka jest prawda oparta na wiedzy o psiej psychologii i zachowaniu. Jeśli naprawdę kochasz swojego psa i chcesz go lepiej rozumieć, ten materiał jest dla ciebie. Czym są psie mity i dlaczego tak łatwo w nie wierzymy? Mity o psach powstają najczęściej z trzech powodów. Po pierwsze, z obserwacji, które nie są właściwie interpretowane. Po drugie, z przekazywanych latami domowych mądrości. Po trzecie, z uproszczeń i potrzeby szybkich odpowiedzi. Ludzie chcą prostych reguł. Pies warczy, jest zły. Pies kładzie się na plecach, chce się bawić. Pies liże, okazuje miłość. Tyle, że psy to nie są proste maszyny reagujące zero-jedynkowo. To emocjonalne istoty, które komunikują się całym ciałem, zapachem, energią i doświadczeniem. Mit powstaje wtedy, gdy jedno zachowanie zostaje uznane za uniwersalne w każdej sytuacji. A prawda jest o wiele bardziej złożona. Mit jeden. Pies wie, że zrobił źle i czuje poczucie winy. To jeden z najpopularniejszych mitów na świecie. Popatrz, jaki winny, wie, że narozrabiał. Ten charakterystyczny wzrok, opuszczone uszy, podkulony ogon, unikanie spojrzenia. Ludzie interpretują to jako wyrzuty sumienia, prawda? Pies nie odczuwa winy tak jak człowiek. On reaguje na twój ton głosu, postawę ciała i napięcie emocjonalne. Jeśli wracasz do domu zdenerwowany, pies odbiera twoją energię i pokazuje zachowania uspokajające, próbując rozładować sytuację. To nie żal za zniszczone kapcie, tylko strach i próba uniknięcia konfliktu. Mit dwa. Pies musi wiedzieć, kto tu rządzi, musisz dominować psa. On próbuje przejąć władzę. Pokaż mu, kto jest alfa. Teorie dominacji zostały dawno obalone przez współczesną naukę o zachowaniu psów. Psy nie postrzegają ludzi jako rywali w stadzie, a relacja pies-człowiek nie jest walką o hierarchię. Agresja, wymuszanie i siłowe podporządkowanie prowadzą do stresu, lęku, problemów behawioralnych, utraty zaufania. Pies potrzebuje przewodnika, nie tyrana. Relacja opiera się na bezpieczeństwie, stabilności i jasnych zasadach, a nie na strachu.
Mit trzy. Machający ogon oznacza, że pies jest szczęśliwy. Machający ogon to nie zawsze radość. To sygnał emocjonalnego pobudzenia, które może oznaczać ekscytację, stres, napięcie, niepewność, czujność. Szybkie, sztywne machanie ogonem w połączeniu z napiętym ciałem może być sygnałem ostrzegawczym, a nie zaproszeniem do zabawy. Dlatego nigdy nie oceniaj emocji psa tylko po ogonie. Zawsze patrz na całe ciało. Postawę, oczy, uszy, napięcie mięśni, oddech. Mit cztery. Stary pies już się nie nauczy, tu stary na naukę. Jego już nie zmienisz. To absolutna nieprawda. Psy uczą się przez całe życie. Oczywiście tempo i forma nauki mogą być inne, ale mózg psa pozostaje zdolny do adaptacji nawet w późnym wieku. Starsze psy często uczą się spokojniej, uważniej i bardziej świadomie. Kluczem jest cierpliwość, pozytywne wzmocnienie i dostosowanie metod. Mit pięć. Pies liże, bo cię kocha. Lizanie bywa oznaką czułości, ale może też oznaczać stres, podporządkowanie, próbę uspokojenia sytuacji, niepewność. Czasem pies liże, bo jest przeładowany emocjami i nie wie, jak sobie z tym poradzić. Interpretowanie każdego lizania jako miłości prowadzi do błędnych wniosków. Mit sześć. Jak pies śpi na plecach, to chce głaskania. Brzuch do góry nie zawsze oznacza zaproszenie. Czasem jest to pozycja obronna lub uspokajająca. Jeśli pies jest spięty, unika ruchów, oblizuje się lub odwraca głowę. Lepiej zachować dystans. Szacunek do sygnałów psa to fundament zaufania. Mit siedem. Pies robi coś złośliwie. Pies nie działa z zemsty, złośliwości czy chęci dokopania ci. Niszczenie, szczekanie, sikanie w domu to najczęściej efekt stresu, lęku separacyjnego, nudy niezaspokojonych potrzeb. Pies zawsze reaguje na emocje. Nigdy nie działa z premedytacją przeciwko tobie. Mit osiem. Jeden długi spacer dziennie wystarczy. Pies potrzebuje nie tylko ruchu, ale eksploracji, węszenia, stymulacji umysłowej, kontaktu z otoczeniem. Jeden maraton spacerowy nie zastąpi kilku spokojnych wyjść rozłożonych w ciągu dnia. Mit dziewięć. Pies nie pamięta przeszłości. Psy mają pamięć emocjonalną. Zapamiętują doświadczenia, zapachy, sytuacje i uczucia. Traumatyczne przeżycia mogą wpływać na ich zachowanie przez całe życie. Mit dziesięć. Jak nie szczeka, to nie przeżywa stresu. Cichy pies nie zawsze jest spokojny. Stres może objawiać się poprzez zastyganie, drżenie, dyszenie, lizanie nosa, unikanie wzroku. Cisza nie zawsze oznacza komfort. Podsumowanie. Psy nie potrzebują idealnych opiekunów. Potrzebują ludzi, którzy chcą je zrozumieć. Obalając mity, budujemy prawdziwą relację opartą na wiedzy, zaufaniu i empatii. Im więcej wiemy, tym lepszymi jesteśmy opiekunami i tym szczęśliwsze są nasze psy.
Jeśli chcesz więcej takich materiałów, zostaw subskrypcję, komentarz i lajka. To był PsiRaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie.